Dzisiaj około godziny jedenastej otrzymaliśmy zgłoszenie, iż w okolicach skoczni na ulicy Bronisława Czecha nietrzeźwy mężczyzna idzie z dzieckiem w wózku. Po przybyciu na miejsce policjanci potwierdzili tą interwencję. Zastali dwudziestosześcioletniego mieszkańca województwa mazowieckiego, który miał pod opieką półtora roczną córeczkę. Wynik badania tego mężczyzny na zawartość alkoholu wykazał dwa i pół promila. Dziecku nic nie groziło, było całe i zdrowe, natomiast bardzo dobrze zachowali się przechodnie, turyści, którzy w bardzo dobry sposób zainterweniowali i powiadomili służbę o tej sytuacji. Mężczyzna wraz z dzieckiem został przejęty przez żonę i mamę dziewczynki. Pani wzięła po prostu swojego męża i córeczkę pod opiekę. Sprawa zostanie skierowana do sądu rodzinnego i sąd rodzinny przyjrzy się sytuacji opiekuńczo-wychowawczej. Jeżeli będzie taka potrzeba, jest możliwość, że sąd może zastosować na przykład w przypadku rodziny nadzór kuratora.